Witajcie, kochani. Mamy już szóste wideo z serii facebookowego kursu do nauki języka angielskiego. <clears throat> Jak słyszycie, jestem troszeczkę dzisiaj w niedyspozycji, ale co tam, zwykła chrypka przejdzie. Mam nadzieję, że Wy czujecie się dzisiaj świetnie. Przechodzimy od razu do pierwszego zwrotu. Bywało lepiej. Mam dzisiaj chrypkę. No właśnie, a propos. No to słuchamy. I've had better. I've got a hoarseness today. I've had better. I've got a hoarseness today. Pomyślałam sobie, że chcę przełożyć to spotkanie. I figured that I wanna put off this meeting. I figured that I wanna put off this meeting. Tutaj mamy słówko figured zamiast thought. Thought to oczywiście też jest bardzo często używanym słówkiem, natomiast jak sobie włączycie jakikolwiek film w języku um, angielsko-brytyjskim albo amerykańskim, to tam zobaczycie, jak często to słówko jest używane. Także przypominam, I figured, czyli uh, po prostu pomyślałam sobie, tak? I figure, figured that I wanna put off this meeting. To tylko nowa fanaberia dietowa. Trzeci zwrot na dzisiaj. It's just a new diet fad. It's just a new diet fad. Jak jesteśmy umówieni do kina? How are we fixed for the cinema? How are we fixed for the cinema? No i to tyle, słuchajcie, na dzisiaj. <clears throat> Nie rozmawiam więcej, bo nie chcę nadwyrężać głosu. Życzę wam, życzę Wam pięknego dnia i czekajcie na kolejne wideo, które już będzie w przyszłym tygodniu z nowa, z nowo poznanymi czteroma zwrotami. Bye!